Smutne wiadomości pojawiły się w mediach. Nie żyje prawdziwa legenda. Żałoba w świecie sportu. Nie żyje jedna z najważniejszych osób związanych z piłką nożną. Żałoba w Buenos Aires, odeszła legendarna postać. Mistrza żegnają największe gwiazdy. Nie żyje Silvio Marzolini. Jeden z najlepszych obrońców w historii argentyńskiej piłki nożnej odszedł w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat. Silvio Marzolini przez lata dostarczał fanom piłki nożnej niesamowitych emocji. Przez lata można było go oglądać w barwach klubu Boca Juniors. To właśnie z Boca w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty zdobył pięć tytułów mistrza Argentyny. Silvio Marzolini występował także w reprezentacji Argentyny, w której zagrał dwudziestu ośmiu razy. Do historii przeszedł już mecz rozegrany w Chile podczas Mistrzostw Świata w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku i cztery lata później w Anglii. Ze względu na ogromne sukcesy na boisku, jeszcze za życia został mu postawiony pomnik, który stanął w hallu stadionu Boca Juniors La Bombonera. Silvio Marzolini w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku podjął się funkcji trenera Boca Juniors. Już w pierwszym roku udało mu się wywalczyć Mistrzostwo Argentyny. W składzie znalazł się Diego Maradona, który właśnie zaczynał swoją karierę. Zmarłego w mediach społecznościowych żegnają sportowcy z całego świata. Żałoba dotknęła także Diego Maradonę, który w mediach społecznościowych zamieścił wzruszające pożegnanie.